No hej, z tej strony Shiru. Zepsuł mi się komputer i w tym czasie zdążyłam wypisać masę pomysłów na następne filmiki. Ogólnie mam dużo potterowskich tematów, dlatego że teraz Harry Potter znowu leci w telewizji i zarówno ja oglądam go od nowa, jak i moi znajomi, więc jest to jakiś taki temat, który gdzieś się przewija i do tego, do tego, o czym mówię, będę potrzebowała rekwizytu. Oto książeczka, czyli Insygnia Śmierci, której w filmie zostały podzielone na dwie części. Yy, I powiem wam tak. Ta, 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 ta. Jest sobie film. Jasne, że film nie będzie zawierał wszystkich scen i wszystkich wątków z książki. To jest po prostu nie do zrobienia. Nawet jeżeli został film podzielony na dwie części, żeby zmieścić ich trochę więcej, żeby oddać, że tak powiem, szacunek i honor niektórym postaciom, to moim zdaniem wytwórnia zrobiła coś takiego i podjęła takie decyzje, które w jakiś sposób dla mnie wykastrowały tą ostatnią historię. I właśnie jest to z Insygni- Insygniów Śmierci, fragment, który nazywa się Opowieść Stworka. Nie wiem, czy to widać, nie mam zielonego pojęcia. Natomiast jest to opowieść, jak sama nazwa wskazuje, opowieść Stworka, który w filmie jest nawet postacią ciężko powiedzieć epizodyczną, on tam się pojawia na kilka chwil. Natomiast w książce Stworek, czyli ten skrzat Blacków, który najpierw należy do rodziny Blacków, a potem do Syriusza i z, przez Syriusza do Harry'ego później. Jakby, no wiecie, cała ta historia Stworka jest skrócona do kilku scenek tak naprawdę. Natomiast tutaj ona zajmuje taki całkiem potężny rozdział i w dodatku jeszcze jest po prostu piękna i pięknie smutna, więc jak ktoś lubi smutne rzeczy, to nawet jeżeli nie chce czytać Harry Potterowych książek, to polecam rozdział dziesiąty, proszę przeczytać, na pewno Wam się spodoba. Natomiast o co w tym tutaj dokładnie chodzi? Yy, Tam pojawia się moja ulubiona postać z całej, z całego siedmioksięgu Harry'ego Pottera, czyli Regulus Arcturus Black, którego nie ma w filmach, w sensie nie jest wspomniany, no bo bez niego nie byłoby tego medalionu, prawda? I to, że ta postać została odjęta od tej powieści, moim zdaniem jakoś ten film się trzyma na nogach, więc i tak jestem pod wrażeniem. Ale z drugiej strony tak ważna postać, która zbuntowała się przeciwko Voldemortowi, należąc w dodatku do, hej, Slytherinu i w ogóle, tam przecież Slytherinie to są sami źli i nie może być żadnego dobrego ziomeczka. To raz, że to zrobił, a dwa, że pokazał w pewien sposób, został takim cichym bohaterem, o którym jakby Harry dowiaduje się dopiero po jakimś, po, po latach i jakby rozgryza tą, tą, tą historię, jak to się stało, dlaczego tak to się stało, Kim w ogóle był Regulus. I z tą taką świadomością, że Syriusz o nim nie mówił i on się tak pojawia. I jakby, nie wiem, czy mogę tak pospoilerować, ale w wielkim skrócie, jeżeli ktoś nie chce, to niech teraz na sekundkę wyłączy. Regulus to jest ta osoba, która zabrała medalion, który znalazł Harry i Dumbledore w szóstej części, czyli w Księciu Półkrwi, w tej misie. I yy, jak potem się właśnie okazuje, no jakby Dumbledore poświęca swoje życie w pewien sposób, żeby zdobyć ten medalion i pije, wypija całą tą uh, misę. Natomiast jakby okazuje się, że ten medalion w środku jest, nie jest Horcruxem, tak? I że jest ten, jest ten medalion gdzieś indziej. Gdzie? No, nie wiadomo, tak? Ta historia zostaje jakby zupełnie skrócona w samym filmie. Natomiast tutaj jest cała historia o tym właśnie, jak Regulus, który należał do Blacków, więc należał do tych czystych, czystych krwiowo, do czarodziei o czystej krwi. A no i mimo wszystko też właśnie był ze Slytherinu, był tym lepszym synem w porównaniu do Syriusza, którego wyrzucono, jakby wydziedziczono z rodziny, który też zauważa, że to, co robi Voldemort, nie jest dobre i postanawia jakby no, zniszczyć go, tak? I dowiaduje się o tych Horcruxach, postanawia zniszczyć ten Horcrux i oddaje za to swoje życie. I właśnie tutaj jest cała historia właśnie też tego, jak stworek, no, jak, tak jak Potter poił Dumbledora, tak stworek poił Regulusa. I stworek, który odchodzi z tym medalionem prawdziwym, kiedy, yy, kiedy jakby te infernusy naokoło Regulusa zabierają. I jakby to jest to jest o takim bardzo właśnie cichym bohaterstwie historia i Regulus się wykazuje niesamowitą taką odwagą i umiejętnością powiedzenia, że nie muszę tego robić tak głośno jak Harry Potter. Mogę to zrobić po cichu i jakby uderzyć tam, że nawet prawdopodobnie Voldemort się nie, nie, nie zorientował w ogóle, że ten, tego Horcruxa już nie ma. Równie piękną sceną jest, to jest krótka scenka, ale jaka ona jest, wiecie, jaka ona jest mocna, jaka ona jest taka chwytająca za serce, kiedy podczas bitwy o Hogwart, wiecie, otwierają się drzwi kuchni z łoskotem i wybiegają z niej skrzaty z jakimiś tasakami, pałkami i innymi rzeczami, których używa się w kuchni. Może nie pałkami, tłuczkami na przykład. I e, właśnie prowadzi ich stworek, e, krzycząc właśnie, że za pana, e, pana Regulusa i to jest takie wow, takie no, to jest, znaczy ja się, ja oczywiście ja się zawsze wzruszam na takich rzeczach, natomiast to było takie z jednej strony niesamowicie mocna scena i taka domykająca trochę wątek tej postaci. No jak zawsze jest mi niesamowicie przykro, że nie została tak bardzo, że w ogóle nie została tak naprawdę poruszona w filmach. Więc hej, jeżeli jesteście jednymi z tych fanów Harry'ego Pottera, którzy nigdy w życiu nie przeczytali książki, ja wiem, że jest takich całkiem sporo, To warto. Chociażby dla tej postaci, chociażby dla tego rozdziału, który w pewien sposób e, jest właśnie historią o tym, że nie wszyscy podczas... Hmm, mimo wszystko, wiecie, ja zawsze Harry'ego Pottera rozumiałam jako taką historię trochę o, o totalitaryzmie, o, o okupacji, o właśnie jednej właściwej rasie i tak dalej. Um, nawet to jest pięknie też tutaj przetłumaczone jako szmalcownicy, to są ci, którzy właśnie tam szukają e, przeciwników Voldemorta i właśnie to jest takie cudowne odwołanie do, do naszej historii. Tłumacze Harry'ego Pottera naprawdę zrobili dobrą robotę. A natomiast jakby to bardzo dobrze pokazuje, że kiedy są jakieś ruchy oporu, a kiedy są jakby osoby, które nie zgadzają się z głównym reżimem, to tak naprawdę jasne, wiecie, są, nie wiem, rzeczy takie jak działali na przykład nasi harcerze i tutaj właśnie tak jak działają, jak działa zakon Feniksa poniekąd, tak, czyli tworzy jakąś osobną organizację, w której jakby toczą się działania przeciwko, przeciwko głównemu złemu, to tak samo są ludzie, którzy są zaraz przy głównym złym i dostrzegają w końcu, że hej, coś z tobą jest nie tak. No i postanawiają jakby dokonać tego ostatecznego kroku, który mógłby sprowadzić niesamowicie złe rzeczy na rodzinę. Natomiast wiedzą, że to jest ważniejsze, żeby właśnie ta rodzina przeżyła. I bardzo mi się to w tym momencie skojarzyło, ale muszę sprawdzić, bo oczywiście nie pamiętam. Ta, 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 ta. I bardzo teraz skojarzyło mi się to tak naprawdę z historią Klausa von Stauffenberga, czyli osoby, która postanowiła jakby dokonać zamachu na życie Hitlera. To był jeden z jego popleczników i jakby on mógł dojść do niego tak blisko, żeby podłożyć e, bombę i jakby doprowadzić do śmierci e, Führera. I problem z tym oczywiście to się nie udało, tak zresztą jak Regulusowi się nie udało, ale no właśnie jest to też historia o tym, że zawsze mimo wszystko to nie jest tak, że wszyscy ci naokoło są, ci śmierciożercy nawet byli stuprocentowo źli i tylko i wyłącznie skupieni jakby na a, tej wizji właśnie krwi, rasy, nie wiem jak to określić, tylko że też tam się znalazły osoby, które się zbuntowały i to jest jakby, to by się mogło nazywać akcja Walkiria jakby w świecie magicznym. Myślę, że to w pewien sposób mogłoby być takie odwołanie. Nie wiem, czy J K Rowling to zamierzała, prawdopodobnie nie. J K Rowling mało rzeczy zamierzała, ale wiecie, fandom dodaje bardzo dużo znaczenia tej książeczce i I Przemek Staroń też. Pozdrawiam Przemka Staronia, mówi pięknie o Harrym Potterze. I jest nauczycielem, więc szanuję podwójnie. No, więc to chyba taki jeden z, y, tak sobie chciałam powiedzieć. Jeżeli właśnie macie jeszcze ostatni dzień wakacji, a może początek szkoły jeszcze jest luźno, to hej, przeczytajcie kawałeczek tego, chociażby o Regulusie, bo wiecie, większość fabuły znacie, ale warto dowiedzieć się czegoś o R A B osławionym z medalionu. Ja Wam dziękuję, życzę Wam miłego dnia i hmm, jak już macie, jak już wspomniałam, szkołę, to powodzenia, jak jesteście jeszcze chwilę przed, to odpocznijcie i również powodzenia. A studentom i ludziom pracującym życzę jeszcze jak może fragmentu wakacji albo dobrej pracy, bądź pracy nad zdawaniem sesji. Trzymajcie się. Pa, pa!